Cześć, witam na kanale Audiomania Intermusic. Dziś kolejne urządzenie. Tym razem jest to amplituner kina domowego z wbudowanym odtwarzaczem D V D C D firmy Samsung. Jest to model H T X dwadzieścia. Amplituner uratowany z elektrośmieci. Można powiedzieć w pełni sprawny. Jest tylko jeden mankament. Niekiedy zacina się szuflada na płytę. I co my tutaj mamy? Od lewej wyłącznik, szuflada na płytę, wyświetlacz, przyciski funkcyjne, regulacja głośności oraz wyjście na U S B. Jeśli chodzi o funkcje, no to D V D, A U X, U S B i tuner radiowy. A tak prezentuje się tylna ścianka urządzenia. I tak od lewej wyjścia na głośniki. Jest to system pięć jeden, czyli dwa przednie, centralny, głośniki tylne oraz subwoofer. Następnie wentylator, slot na kartę U S B, wyjście A U X, wyjście video out, wyjście i wejścia na eurozłącze. Tutaj to samo, tylko w wersji cinch i gniazdo antenowe. To na tyle. Oczywiście zapraszam do oglądania moich filmów oraz subskrypcji kanału. Do następnego razu. Cześć.